Co to znaczy narodzić się na nowo? Zanim zrozumiemy, co oznacza określenie narodzić się na nowo, zastanówmy się najpierw nad tym, co to znaczy umrzeć. Gdy mówimy o śmierci, większość ludziom cierpnie skóra i są przerażeni i się boją. Ale w pytaniu wcale nie chodzi o śmierć fizyczną, lecz o śmierć trudniejszą, śmierć emocjonalną i psychiczną. Kiedy umieramy dla tego, co jest wokół nas, czyli dla ludzi, dla rzeczy oraz miejsc i obsesyjnych potrzeb, wtedy tak naprawdę zaczynamy się odradzać w środku sami dla siebie, kasując wszystkie wszelkie potrzeby i programy, które nami rządziły. Dla większości ludzi jest to nie do zniesienia, gdy czują się obdarci z dotychczasowych przyzwyczajeń, samotni i opuszczeni. Uciekają przed tym doznaniem jak tylko mogą. Najchętniej w pewne systemowe programy, na przykład w magię świąt, religijne rytuały, ezoteryczne książki i spędy lub przynależność do rozmaitych organizacji. Czy człowiek może zadać sobie taki stan umierania świadomie i samodzielnie? Oczywiście, że tak. Często udaje się ludziom wchodzić w taki stan, ale się go jednak bardzo boją, co świadczy, że mają jeszcze w sobie dużo uzależnień, starych zapisów i stereotypowych wzorców zachowań. Ale jeśli będą wchodzić regularnie w takie stany i towarzyszące im sceny, to będą to wasze powolne, ale konsekwentne narodziny na nowo. Stanu tego trzeba jednak doświadczyć samemu i nie da się go opowiedzieć słowami ani naśladować na podstawie opowieści innych ludzi. Trzeba chcieć umrzeć, żyjąc i wrócić do życia z powrotem, gdy nie jesteśmy już od niczego uzależnieni. Wtedy możemy zacząć robić wszystko. Potrafimy wtedy nawet doświadczać bezwarunkowej miłości. Jeżeli nie mam niczego, na czym nam naprawdę zależy, oczywiście w sensie uzależnień i potrzeb, wtedy potrafimy kochać wszystkich i wszystko, nawet to, co do niedawna nienawidziliśmy. Wtedy ze zdziwieniem odkrywamy, że miłość to wolność i zapominamy wtedy o programach, które nas zniewalają i nami sterują i rządzą, takimi jak zazdrość, pożądanie, poczucie własności, bycie lepszym i tym podobne. Miłość jest wolnością, wolnością od potrzeb oraz od uporczywego myślenia. Wówczas przestajemy być niewolnikami decyzji sprzed wielu lat. Wtedy, gdy budzimy się rano, mamy odwagę zapytać, czy chcę być z tą kobietą, z którą jestem, albo czy jestem w stanie w zgorzkniałym pracodawcy, który napsuł mi sporo krwi, zobaczyć skrzywdzonego przez system człowieka. Wtedy przestajemy być marionetkami pociąganymi za sznurki przez system i zaczynamy dostrzegać własną obecność i świadomość. Wtedy włącza się nasza duchowa jaźń i odbieramy z góry informacje, które sterując naszym umysłem pozwalają dokonywać świadomych, właściwych wyborów, a te z kolei są źródłem pożądanych zmian w naszym życiu. Nie da się napełnić pełnej szklanki, podobnie jak nie da się zapisać w mózgu nowego systemu wartości bez wykasowania starego. Jest to szczególnie widoczne w przypadku ezoteryków, którzy nasiąknęli wcześniej pseudoduchową wiedzą, zamiast ją wykasować i od nowa od podstaw budować poprawny system wartości, usilnie starają się powiązać prawo duchowe z ezoteryczną breją, zabijając w ten sposób to, co w człowieku najcenniejsze – wolność i Chrystusa.